Siemanko!
Hej! Z tej strony Erge i ze mną jest Marcel Tube, ale Marcel nagrywa.
Nagrywam dzisiaj z R G. No, fajnie, ty się przywitaj za mnie. Jestem Marcel Tube. Witam w moim przywitalnym filmiku na serwerze ym, chyba D Thepvp. Podam w opisie serwa. Dobra, to lecimy?
No, możemy.
Lecimy z koksem.
Tylko z mieczyka weź.
Dobra, ja, ja go, ja ich walę ten. Dawaj! Dawaj! Oj, sorry, walłem cię.
Dobra, ty go zabijemy. Gnomka.
Kurczę, sorry za lagi. Pomogę ci. Nie chcę, żeby mój kolega zginął z klasy.
Dobra. O dobra, to ty?
Dobra, ja, ja ich walę z łuku. Sorry, jakbym cię walnął. O, przestaje się palić.
Patrz tego.
O, fuck, idzie na... O nie, nie.
Stracił już dużo. Jest!
Dadłeś go. O, fuck!
Mam jego...
Ale mnie wystraszył gościu. Stary, mamy na dodatek lagi.
Ta?
Ja sobie zjem pro złote jabłuszko. Pa, dziób.
Mogłem sobie wziąć kilka mieczyków.
O, fuck, fuck, fuck. A, kolejny gościu.
Dupa, dupa.
<laughs> Fajne! Dobra, lecimy. Lecimy z tym koksem.
Czekaj, tu zrobię sojusz.
Nie, radzę nie. O, fuck, spadłem.
Nie, nie, to nie.
Lecimy do góry, po rury do góry.
On. A może by, a może byś mi pomógł, co?
O, nie pomogę, nie chce mi się.
Oj, oj, oj.
Dobra, chodź tutaj na drzewo, zrobię wombo combo.
Ua.
Ej, chodź tutaj pod drzewo. Z wombo combo zrobię.
Nie, poczekaj. Ja robię so... Bo chcę sojusz niby, nie? Dedam go, dedam go. Pisk.
Ja was będę tam snajpił. Nie wiem kto to, ja mam, ja mam w dupie kogo walnę, tylko żebym kogoś zabił. Niezły kolega. Wow. O kurczę, regeneracja mi się skończyła.
A.
<laughs> Jeszcze ciebie walłem na dodatek. No kolejny raz!
Ej, co? Ej, ale silni oni są.
Bo on ma złote jabłko. O, już jest złote jabłko.
Wiem.
O, ma dziesięć obrażeń, ma dziesięć H P.
To bijemy. Ma nowy hełm.
A, fuck. Ale mamy ochrona cztery, dość dobre ten. Enchant.
A ciekawe, jaki on ma.
Fuck. Fuck, pomóż mi, bo ja mam lagi.
Ej, mu zabrał.
Lagation dupation.
A nie złoty jabłko.
Dawaj, strzelaj go. Ja go będę ten.
Mm.
To jak go...
Ale go walłem! O, płomień. Nie, nie ma płomienia chyba. Jest? Ja chciałem zamiast pomagać yy, R G, no to ja najlepszy sobie sprawdzam, jaki ma enchant łuk. Fuck, dedniesz, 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 dedniesz.
Jest, jest, jest.
Zaraz, coś tak sądzę. O kurczę, no down walony. A ja ciebie dednę R G. Y.
Hmm. Chciałoby się. No weź mi trochę pomóż z nim, z mieczyka go. I mam odporność na ogień, to się nie będę...
Dzięki.
Fuck.
Dadłeś?
Uj. Eee.
Poza, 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 poza. Ja ich będę strzelał tak szybko. Mam w dupie, czy nie trafię, czy nie. Jak mam um, po prostu poza. Strzelać, strzelać, strzelać jeszcze raz.
Mają enchant book.
Dobra, może są tutaj gdzieś skrzynki, to ja idę je poszukać.
Pomóż mi trochę.
Mm, może nie.
Może nie, może tak. Cały Marcel.
Mi się nie chce, ja idę do ciebie. Idę z tobą, będę tam z tobą płynął.
Ej, zaraz dednę.
Idę do ciebie, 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 idę do ciebie i strzelam w ciebie strzałami.
Się utopię. Myślałam, że coś tu jest. To strzelaj, no dawaj.
Dawaj, bijemy się.
Czekaj, ja muszę dednąć specjalnie.
A ja próbuję stąd wylecieć.
Tu, ty, ty tu nie idź. Tak mam mało serduszek.
Fuck, dwa serduszka. Ach, dadłaś.
Jest.
Dadłaś mnie. Nie, ja nie dadłaś, tylko o, fuck, lagi.
Mam twoje, mam twój head.
Lagi na filmiku będą lagi.
Dobra, ja też się dedłem.
Wow.
To jest tak, dobra. Ja zawsze sobie biorę dwa staki złotych jabłek.
Gówno.
Wiem. Teraz sobie zjem w razie.
O, ja widziałem na jednym z filmików, znaczy, Jezus, filmików. Um, ja grałem na innym serwie, nie? To ja widziałem, um, że gościu stał na, tak, na rogu, nie?
No.
Rogu P V P. No, gdzie się kończy P V P i tak sobie w nich na, na, na,
No. Ej, mam fajne miejsce do walczenia.
Jakie?
Ej, idź do tego budynku z drewna. Nie, ma pełne H P. Się mu regeneruje. To jest w dupie. A nie, jednak się wydostał.
Dobra, zaraz będziemy musieli kończyć taki krótki odcineczek.
Jest. Tak, krótki odcineczek.
Mam nadzieję, że się głos nagrał. Gdyby się nie nagrał, to by był ostro.
Jest, hełmik stracił, ma mało życia. O! Jest, mam diamenta!
The admin.
Mam diaksa jednego. Ale normalnie...
O kurczę, no to, no to weź co sobie zrób z nim.
Co?
Włóż sobie go w dupę.
Dziękuję.
<laughs> O fuck.
Ja uciekam.
Giniesz.
Och, fuck.
Mm.
Ej, zawsze stój przy spawnie.
Ja wchodzę na drzewko.
Stój zawsze przy spawnie. Ale...
O fuck, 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 fuck. Ty, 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 ty.
Ja jakiegoś kolesia.
Możesz się mnie walić, jak tak nie do mnie. Ej, może byś mi pomógł? Fajnie by było.
No, fajnie, nie?
Fajnie by było, gdybyś mi pomógł, nie?
A gdzie ty jesteś? Dobra, już ci pomagam.
W dupie, wiesz? Dzięki, mój wybawicielu. Kocham cię po prostu.
Oj, oj.
Wybawicielu mój! Ty jesteś moim wybawicielem i wsadzę ci strzałę w dupę. Leżgi. Aaaa, gincie!
Ja sobie znalazłem sobie kryjówkę.
A ja jestem w tym takim drewnianym domku, jakby, co jest...
A ja sobie znalazłem kryjówkę.
Fajnie! Fajnie, że mi nie pomagasz, wiesz? Bo fajnie by było, gdybyś mi pomógł. Bardzo by było.
A i przez chwilę chyba wiesz co miałem?
Ła, masakra.
Mam rambusta. Nie wiem skąd.
A, fuck, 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 fuck. Ja was tutaj zamknę. Wal się. Wal się, ty cyconoszu.
To teraz się dam specjalnie dednąć, nie?
Um, ej, weź, czemu są wszyscy tak na mnie ustawieni?
Ej, dobra, już będziemy kończyć chyba, nie?
Biebi.
Czy coś?
No, już dziesięć minut prawie jest.
Dobra, to ja czekam na skrzynce, to chodź. Daj się specjalnie sam zabić, wyrzuć zbroję.
Jeszcze, jeszcze się ubierzemy ładnie. I już będziemy kończyć.
O, no, no.
No chodź, pożegnamy się.
Chodź. No już idę. No. To się żegnam, to się żegnam z wami.
Pa, pa.
Pa, pa.
Na razie. Do następnego odcinka.
Pa. O.